Która zanika, bo właściwie możemy powiedzieć, że religia
Do Jeleniej Góry na spotkanie z mieszkańcami przyjechała kandydatka na prezydenta kraju Małgorzata Kidawa-Błońska.
Ja nie chcę mówić, ale jesteśmy na marginesie Unii Europejskiej, a skoro jesteśmy na marginesie, że taka jest rola kobiety.
Przez godzinę odpowiadała na różne pytania. Odniosła się do sytuacji w edukacji czy służbie zdrowia.
Tam, gdzie rząd.
Podkreślała, że powinniśmy być bardziej informowani w sprawie koronawirusa.
Dlaczego nie wiemy, jak postępować? Dlaczego szpitale nie znają pełnych procedur? I trzecia sprawa. Mamy wspaniałych aptekarzy, farmaceutów, którzy mogliby być wykorzystani do tego, żeby informować o tym, jak należy się zachować w, w sytuacjach, kiedy mamy do czynienia z epidemiami czy z chorobami, jakie zachować procedury medyczne, jak się zachowywać.
Skomentowała także zarzuty oponentów, że nie ma talentu oratorskiego.
I bardzo bym chciała umieć swoimi przemówieniami urzec ludzi, ale wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach w Polsce bardziej potrzebna jest szczerość, naturalność, prawda i umiejętność rozmowy z ludźmi, a mam wrażenie, i rozmawiając z Polakami, że oni czują, że ze mną mogą szczerze i uczciwie rozmawiać, a ja mogę ich słuchać i możemy razem robić rzeczy pozytywne.
I dodała, że kobiety mogą pełnić najwyższe stanowiska w kraju.
Tym się różni od mężczyzn, że bardziej myślimy o tym, jak rozwiązać zadanie, jak rozwiązać problem i może to panów zaskoczy, ale my naprawdę potrafimy współpracować. To kobiety potrafią współpracować, jeżeli umawiamy się na coś, że coś robimy, kobiety potrafią to zrobić.
Odniosła się także do pomysłu zamknięcia kopalni węgla brunatnego w Bogatyni w dwa tysiące czterdziestym szóstym roku.
My powinniśmy naprawdę usiąść wszyscy wspólnie i zastanowić się, co zrobić, żeby jak najszybciej przejść na czyste źródła energii, jak stworzyć te nowe źródła energii w Polsce, jak się do tego przygotować i nie obiecywać do tego czy innego roku, tylko przygotować, jak to zrobić, żeby jak najwcześniej można powiedzieć, że Polska jest bezpieczna klimatycznie i że nie zatruwamy środowiska.
Spotkanie w Jeleniej Górze cieszyło się bardzo dużym zainteresowaniem. Kandydatka odwiedziła w tym dniu także Szklarską Porębę i Kowary.
Zadanie, jak rozwiązać.